Ałbast to istota, która pojawiła się na wschodnich rubieżach naszego regionu. Przybyła z dawnej Rusi. To starożytny demon, który osiedlił się w przybrzeżnych wodach rzek i jezior. Według legendy narodził się jako dziecko przeklęte i utopione przez własną matkę. Następnie został ożywiony przez złe moce, rosnąc pod wodą i przybierając formę olbrzymiej ryby. Czasami można było go zauważyć, gdy wylegiwał się na piaszczystym brzegu lub cieszył słońcem na płyciźnie. Warto było unikać go w takich chwilach, ponieważ mimo swojej ogromnej masy potrafił niespodziewanie szybko poruszać się. W mgnieniu oka łapał swoje ofiary, pociągał je w głębie wód i topił w wirze rzeki. Niektórzy sprytni rybacy próbowali przekupić potwora, ofiarując mu żywe kury, kaczki, a nawet konie. Ałbast często przyjmował te dary, ale nigdy nie można było być pewnym, czy go całkowicie zadowoliły. Dlatego ostrożniejsi ludzie omijali miejsca, gdzie ten potwór zamieszkiwał, zachowując bezpieczny dystans. Opowieści o Ałbaście krążyły po tych ziemiach od pokoleń, a jego obecność wzbudzała zarówno lęk, jak i fascynację wśród mieszkańców wschodnich rubieży. Mówiono, że demon ten był nieuchwytny i nieprzewidywalny, jak sama rzeka, którą zamieszkiwał. Ludzie byli świadomi, że kontakt z nim może być bardzo niebezpieczny, więc starali się unikać tych wód. Szczególnie gdy słońce grzało na niebie, a Ałbast wylegiwał się na brzegu. Pomimo tego, że niektórzy rybacy ryzykowali, próbując łagodzić gniew potwora ofiarami, to nigdy nie było pewności, co może go zadowolić. Jego apetyt zdawał się być niemal nieograniczony, co sprawiało, że ludzie w tym regionie mieli poczucie, że muszą żyć w harmonii z przyrodą i szanować rzekę, która była domem dla tego tajemniczego istnienia. Dzięki swojej niezwykłej historii i strasznemu wizerunkowi Ałbast stał się częścią miejscowej mitologii, przypominając ludziom, że natura może być zarówno piękna, jak i groźna i że warto zachować jej szacunek. Mam nadzieję, że film Ci się podobał. Zostaw łapkę w górę, napisz komentarz z Twoją opinią i oczywiście nie zapomnij o subskrypcji, aby być na bieżąco z najnowszymi treściami na tym kanale. Twoje wsparcie naprawdę napędza mnie do tworzenia jeszcze lepszych filmów dla Ciebie. Do usłyszenia w kolejnym materiale.